Cześć, tym razem witam Was z pokoju mojej córki. Korzystam z czasu, kiedy akurat ma drzemkę, więc mogę Wam nagrać ten mini haul, o który pytałam Was na Instagramie. Byłam dziś w Rossmannie, chyba od dzisiaj jest, nie, od pierwszego marca jest nowa promocja. No i tym razem bardzo dużo było Bielendy, Garniera na standach, na półkach. I to ona była głównie, te dwie firmy były głównie promocyjne w super cenach. No i właśnie kupiłam sobie kilka nowości, kilka rzeczy, które znam, kojarzę, ale jeszcze ich nie miałam, więc pokażę Wam, co kupiłam. Na pierwszy rzut mam dwa płyny micelarne, zapas płynu micelarnego w, w takim opakowaniu. No, dla, dla mnie to to jest super pomysł. Były dwa rodzaje. Jedna jest oczyszczająca, druga jest kojąca. Sok z melona, a tutaj jest sok z arbuza. To są, to są zapachy, które nie występują w normalnych płynach micelarnych tej firmy w butelkach. Zapasy są innych, innych zapachów, bo normalne te fresh juice występuje chyba limonka, pomarańcza i ananas. A tutaj są zupełnie inne, więc jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Bardzo ładnie te, te płyny micelarne pachną, więc ja je po prostu uwielbiam, używam od dawien dawna płynów micelarnych z Bielendy tylko i wyłącznie, żadnej innej firmy. Więc jestem ciekawa, jak się sprawdzą te zapachy, a tym bardziej arbuz mnie bardzo interesuje. I to jest właśnie pięćset mililitrów, tyle ile jest normalna butelka płynu micelarnego. I one były, z tego co kojarzę, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Napiszę Wam wszystkie ceny na dole w opisie. Drugie właśnie chusteczki micelarne właśnie z tej, z tej serii. To są właśnie te pierwsze płyny micelarne w tych butelkach plastikowych. Właśnie wersja z pomarańczą. Są micelarne chusteczki do makijażu twarzy, oczu i ust. Zmywają nawet wodoodporny makijaż. Są super nasączone do cery normalnej, suchej i wrażliwej. Skończyły mi się akurat w domu chusteczki, zawsze jakieś tam jedną paczkę lubię mieć, więc wzięłam po prostu z ciekawości. One były w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak na chusteczki taka cena powiedzmy normalna. Bez promocji chyba były chyba za piętnaście, więc z Bielendy nie widziałam jeszcze chusteczek micelarnych, więc jestem bardzo ciekawa, czy się sprawdzą i jak faktycznie czy będą sobie dawały radę ze zmywaniem, bo ja zawsze mam problem ze zmywaniem pomady do brwi chusteczkami. No, bardzo ciężko. Kolejna rzecz to jest taka malutka maska Peel Off. To jest również Bielenda. To jest wersja de- detoksykująca i oczyszczająca. Moja ulubiona formuła Peel Off, czyli nakładamy piętnaście dwadzieścia minut, ona sobie schnie.
I odrywamy cały płat. To jest po prostu najlepsze. Nie trzeba się bawić ze zmywaniem, wacikami i tak dalej. To jest po prostu moja ulubiona forma maseczki. I były trzy rodzaje. Była jeszcze jakaś nawilżająca i jeszcze jakaś, ale nie mam pojęcia jaka, nie pamiętam. Nie spojrzałam na nią. Ta oczyszczająca mi się przyda, bo po prostu teraz mam, widzę taki znowu wysyp niedoskonałości, więc po prostu jestem ciekawa, jak ona mi się e, sprawdzi. Nie, no nie wiem, pewnie na kilka takich, o, na pięć zastosowań nawet jest napisane na opakowaniu, więc, więc jestem bardzo ciekawa, jak użyję, to na pewno Wam dam znać. Kolejna nowość mm, Bielendy, to jest właśnie płyn micelarny z glinką różową, jest jeszcze wersja z glinką zieloną, jednak tamta jest chyba zbyt mocna jak, jak dla mnie. Mm, to jest właśnie oczyszczenie, regeneracja, cera sucha i odwodniona. Mm, jest w ogóle coś tutaj nam pływa, właśnie to podejrzewam, że to jest ta glinka i ona dopiero po, po wstrząśnięciu butelki dopiero ona się łączy w całość. Czy on... Zapach jest delikatny, ale bardzo ładny. O, to lubię, to mi się podoba w tych płynach. No i to jest właśnie standardowe pięćset mililitrów, właśnie można sobie potem, jak się skończy, odkręcić, wlać ten zapas i po prostu nie kupujemy kolejnego plastiku, bo to opakowanie, to wyczytałam na profilu Bielendy na Instagramie, jest wykonane z plastiku po recyklingu, więc rewelacja, za siedemdziesiąt, tak jak pisało, siedemdziesiąt pięć procent plastiku mniej, więc super. No nie zawsze ten wychodzi po prostu oszczędzanie na tym, na tym plastiku, używanie go mniej, ale po prostu jeżeli firmy coś z tym robią, no to, no to to jest super, bo naprawdę tego plastiku jest zatrważająca ilość u nas w kraju. I jeszcze jedno mam e, Fructis Garnier, pewnie wszystkim znana maska e, bananowa. E, są wszystkie cztery, cztery wersje. I jeszcze mam tutaj nowości, szampon i odżywka. Tego jestem najbardziej ciekawa. Maska mi się bardzo fajnie sprawdziła, ale nie mogę jej używać e, zbyt długo, e, no bo już ten nudzi mi się po pierwsze zapach, a po drugie już to działanie nie jest takie, jakie powinno być. Więc jestem ciekawa szamponów, jak one się sprawdzą. Dam znać. Szampony mają trzysta pięćdziesiąt mililitrów, więc dość spora pojemność, tak mi się wydaje. E, szampony i odżywki są dostępne ze wszystkich serii, oprócz jednej, e, tej czerwonej do włosów koloryzowanych z goją. Tego nie ma, szkoda, bo ta maska też mi się zawsze najlepiej sprawdzała. E, Makadamia u mnie to jest, to jest, nie, to jest kompletnie na nie, nie, nic, nic nie działa. Ale jestem ciekawa właśnie tych e, szamponów właśnie i odżywki, jak one, czy będą, włosy nie będą się puszyć po nim, czy będą ładnie wygładzone, gładkie. Sobie tą z tą goją, bo ona po prostu przepięknie pachnie.
Mm, cudo. To są właśnie takie dwie moje ulubione maski z tej serii i one są minus czterdzieści procent od ceny na standzie, tak, na półce. Więc one wychodziły, ja miałam rabat łączny na wszystkich produktach czterdzieści złotych, więc mi wyszła maska i powiedzmy szampon za darmo. Więc super sprawa. Poza jeszcze Garnierem właśnie tą Bielendą, tylko musiałam dokupić mój, jeżeli jeszcze nie znacie, najlepszy olejek do czyszczenia gąbeczek i pędzli. Najtańszy, najlepszy, najbardziej wydajny, jest po prostu rewelacja. Ja używam tylko niego już od paru ładnych lat. Do mycia y, ciała pod prysznicem on dla mnie się nie nadaje, bo zapach jest po prostu dla mnie nie do przejścia, y, ale do gąbek, do, do pędzli po prostu rewelacja, domywa wszystko. Wszystko po prostu schodzi z gąbki czy, czy z pędzli, każdy podkład, każdy bronzer, wszystko wodoodporne, trwałe. Radzę sobie ze wszystkim, polecam. Nie tylko tutaj taki dzieciowy mały zakup, no to są chusteczki Water Wipes, bo akurat jutro mamy wyjazd, więc muszę po prostu takie mieć do rączek, do buźki te chusteczki e, przy sobie. To na tyle. Taki krótki haul dzisiaj. W końcu jakiś jeden z krótszych <laughs> filmików udało mi się nagrać. E, dajcie znać, czy znacie te produkty z Bielendy i z Garniera, czy używacie, jaki jest wasz ulubiony płyn micelarny, czy używacie może mleczka micelarnego do twarzy, no i czy znacie te maski, czy skorzystacie z promocji, czy kupicie te szampony i odżywki Garniera. Serdecznie polecam. Dziękuję bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!